Cześć widzowie, w dzisiejszym odcinku będę grała na pianinie. Będę grała Deszczyk. Bo grałam najpierw, e, grałam Lulajże Jezuniu, Lulajże Jezuniu na dwie ręce, później grałam Kotek i Płotek i teraz będę grała Deszczyk, czyli czwarte. A kiedyś jeszcze grałam Squid Game, więc piąte. Dobra, zaczynamy. Mm-mm. Mm. Mm. Kilka pomyłek było, ale ja nie ćwiczyłam tego za dobrze, więc nie wiedziałam tak dobrze. Trochę tam się pomieszało D, F, D, E, F. Więc to tyle w dzisiejszym odcinku. Subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Pa!